Poziom sto ósmy składa się z dużej konstrukcji przypominającej ogród zbudowanej z wielu małych, ale wytrzymałych łańcuchów połączonych z betonowymi filarami, które sięgają w dół do otaczającej otchłani. Filarów jest wiele, różnią się stylem, integralnością strukturalną i kolorem w zależności od ich położenia w układzie poziomu. Metalowe łańcuchy mogą wytrzymać ciężar trzech ciężarówek, ale tylko wtedy, gdy są ustawione po środku, a nie na krawędzi lub pobliżu ścian łańcuchowych. Formacje łańcuchów przypominające roślinność są rozmieszczone równomiernie w całej pustce poziomu, nadając mu wygląd ogrodu i parku. Limit ciężaru został odkryty podczas wspólnych prac budowlanych prowadzonych przez rodzimą cywilizację istot rozumnych i M E G. Przy użyciu ciężarówek załadowanych cegłami i cementem. Łańcuchy nieustannie wytwarzają podwodne dźwięki oraz chmurę lub mgłę, nadając otoczeniu mglisty i surrealistyczny charakter. Otaczająca poziom otchłań ma kolor niebieski, biały i turkusowy, z subtelnym, niezauważalną nakładką bezbarwnego szumu. Ciała niebieskie, takie jak słońce i księżyc, zostały zastąpione jasno-niebieską wielką gwiazdą i ciemno-turkusową gwiazdą, które podążają za cyklem dziennym i nocnym, analogicznym do typowego systemu słonecznego i księżycowego. Wpadając do otchłani, para dużych, białych, humanoidalnych rąk szybko unosi się i ciągnie ciało z powrotem do konstrukcji łańcuchowej, po czym po prostu znika z pola widzenia i emituje ośmiobitowy melodyjny dźwięk, przynając powiadomienie o nagrodzie, słyszalny tylko dla danej osoby. Poziom może się zregenerować w ciągu czterech sekund, ponownie łącząc odłączone łańcuchy za pomocą dodatkowych łańcuchów i mocnych filarów, czemu towarzyszy intensywna ciemno-niebieska mgła otaczająca obszar ponownego połączenia, stanowiąca wizualne ostrzeżenie, aby za wszelką cenę unikać zbliżania się do niego, dzięki czemu poziom staje się bardziej stabilny i bezpieczny. Filary wydają się wywołać odruchowe łzawienie poprzez nieokreślony mechanizm, niezależny od stymulacji węchowej. Łańcuch przypominający roślinę emituje tlen i wykorzystuje materiały węglowe, składniki gleby i otaczającą wilgoć w procesie uwalniania tlenu, podobnym do fotosyntezy, którego naukowcy z M E G nie zrozumieli jeszcze w pełni, a i nie zdołali odtworzyć. Formacje te posiadają jeszcze jedną cechę, którą jest luminescencja. Jest ona niewykrywalna i ma kolor biały. Zapasy żywności i skrzynie z produktami są zazwyczaj widoczne około kilometra nad łańcuchowymi roślinami, dryfując stopniowo w dół i wydając dźwięk przypominający bąbelki. Zawartość jest zróżnicowana pod względem asortymentu od dużych ilości artykułów spożywczych po produkty przypominające rozpoznawalne potrawy z Frontrooms. Zawsze wydają się one lepsze pod względem smaku i wartości odżywczych w porównaniu z ich oryginalnymi odpowiednikami. Analizy laboratoryjne wskazują na znaczną zawartość kalorii i białka nawet w produktach spożywczych, które wydają się przetworzone lub ogólnie niezdrowe.
Deszcz pada rzadko. Składa się z czystej wody pitnej, która może być wykorzystywana do uniknięcia odwodnienia. W porze deszczowej otoczenie staje się znacznie chłodniejsze i charakteryzuje się gęstą mgłą. Deszczowi towarzyszą dziwne zjawiska akustyczne, w tym podwodne sygnały dźwiękowe imitujące bąbelki, odgłosy wielorybów i pluskanie. Co ciekawe, krople deszczu nie wydają żadnego dźwięku podczas uderzania o powierzchnię. Podczas opadów powierzchnia Ziemi staje się coraz bardziej śliska i wykazuje anomalne właściwości materiałowe, miękką, elastyczną teksturę, bardziej podobną do sztucznych elastomerów niż typowej metalicznej struktury w kształcie łańcuchów. Cywilizacja Konelo. Konelo są dominującymi mieszkańcami i rządzącą siłą na tym poziomie, a ich zachowanie i struktura społeczna są podobne do ludzkich społeczeństw. Konelo mają dobre poczucie humoru i okazują wszechogarniającą życzliwość w kontaktach z przedstawicielami własnego gatunku. Ciało Konelo ma humanoidalną, pikselową formę, a struktura czaszki ewoluowała do płaskiego, ostro zakończonego i bardzo wytrzymałego trójkątnego kształtu. Pojedyncze oko znajduje się pośrodku twarzy. Członkowie grupy Konelo mają ogólną tendencję do noszenia różnorodnych elementów odzieży, takich jak swetry, dżinsy i inne akcesoria, jednak zdecydowanie sprzeciwiają się noszeniu luksusowych lub ozdobnych strojów. Główna przyczyna tego nastawienia kulturowego nie jest dobrze znana. Pod względem językowym Konelo biegle posługują się brytyjskim, angielskim i japońskim, a historyczne zapisy wskazują, że są w stanie uczyć się i mówić w innych językach poprzez bezpośredni proces przyswajania. Istoty te stworzyły i przechowują własną dokumentację dotyczącą swojego gatunku, którą chętnie udostępniły M E G na ogólną prośbę. Po otrzymaniu tych materiałów M E G przekazał plik z dokumentami autorowi tej strony w celu dalszej analizy i archiwizacji. Cywilizacja Konelo. Poziom zagrożenia zero. Przyjazne zachowania. Umiejętności rozwiązywania problemów. Niski poziom nieprawidłowości. Opis. Witajcie, jesteśmy Konelo. Wyglądamy bardzo podobnie do ludzi, mówimy jak ludzie, nosimy takie same ubrania jak ludzie i jemy tak samo jak ludzie. Jedyną różnicą jest kształt naszej głowy, jest trójkątna i płaska, z jednym okiem pośrodku. Ponadto mamy również zdolność wchłaniania składników odżywczych przez mózg, a nie tylko poprzez zwykłe jedzenie. Bardzo dobrze posługujemy się językiem angielskim i japońskim. Rozmawiajmy ze sobą uprzejmie i życzliwie, nie jesteśmy wcale agresywni. Jesteśmy jedynymi istotami na tym poziomie i zamieniliśmy go w naprawdę niesamowite miejsce. Osiągnęliśmy to dzięki współpracy z waszą grupą M E G i chodzi o to, żeby mieć fajne rzeczy, solidne budynki i dobrą atmosferę społeczności. My, Konelo, wyglądamy trochę jak ludzie, ale w głębi duszy jesteśmy nieco inni. Nasze głowy są płaskie, trójkątne, z jednym dużym okiem pośrodku. Ta trójkątna część jest zrobiona z czegoś sztywnego i giętkiego, jak połączenie sztywnego metalu i wytrzymałej skóry. Nasze oko widzi wiele rzeczy naraz, jak zwykłe światło, światło cieplne, a nawet specjalne światła, których wy, ludzie, normalnie nie widzicie.
Nasze kości w ogóle nie przypominają waszych, są lżejsze, ale znacznie mocniejsze, trochę jak sztywny metal, którego używacie do produkcji samolotów. Dzięki temu możemy się łatwo poruszać bez potykania się, mimo że nasze głowy są dość ciężkie. Mamy też mięśnie takie same jak wy, ale są one bardzo elastyczne i silne. Możemy ponosić ciężkie przedmioty i chodzić godzinami bez zmęczenia. Wewnętrznie nasze serca biją nieco wolniej niż wasze, ale oddychamy bardziej efektywnie. Nasza krew nie jest czerwona, ma ciemnoniebieski kolor, ponieważ do krążenia powietrza w naszych płucach wykorzystujemy coś innego niż krew. Nasze płuca są większe i mogą pomieścić znacznie więcej powietrza, nawet jeśli jest ono rzadkie. Kiedy jemy, mamy więc wybór. Pod naszą głową znajdują się figlarne usta, które pozwalają nam spożywać zwykłe jedzenie, ale możemy też tylko udawać, że jemy i pobierać niewielkie ilości energii przez skórę. Jest to bardzo przydatne, gdy w pobliżu nie ma kuchni. Nasze mózgi są naprawdę wyjątkowe. Znajdują się one w dolnej części głowy i pozwalają nam szybko myśleć oraz postrzegać uczucia. Potrafimy nawet odczuwać emocje innych osób w naszym otoczeniu, ale zawsze wykorzystujemy tę zdolność w dobry sposób. Nie mamy chłopców i dziewcząt tak jak wy. Kiedy dwoje z nas pragnie mieć potomstwo, dzielimy się częściami siebie wraz z naszymi umysłami i tworzymy nowego Konelo. Niemowlę rozwija się w jednym z nas przez około sześć miesięcy. Kiedy zachorujemy lub doznamy urazu, nasze ciała bardzo szybko się goją. Małe skaleczenia goją się w ciągu kilku godzin, a większe wymagają więcej czasu, ale zazwyczaj wracamy do zdrowia bez problemów. Słyszymy znacznie więcej niż wy, dostrzegamy znacznie więcej świateł niż wy, a nawet jesteśmy w stanie wyczuć mikroskopijne zmiany zachodzące wokół nas. Jednak pomimo tych wszystkich niesamowitych mocy, używamy ich w sposób przyjazny. Jesteśmy pełni miłości, naprawdę uwielbiamy uczyć się od przyjaciół takich jak ty, M E G. To właśnie sprawia, że jesteśmy Konelo. Zachowania. My, Konelo, wierzymy, że bardzo ważne jest, aby być miłym i pełnym szacunku wobec wszystkich. Gdy się spotykamy, zawsze lekko się kłaniamy i uśmiechamy się do siebie ciepło. Bardzo ważne jest dla nas, aby najpierw okazać troskę, dopiero potem zacząć rozmawiać. Nigdy nie krzyczymy na siebie, chyba że chcemy ostrzec kogoś przed niebezpieczeństwem. Lubimy rozmawiać cicho i dzielić się swoimi pomysłami. Kiedy coś budujemy lub tworzymy, robimy to razem jako zespół. Nikt nie zostaje w tyle. Jeśli ktoś ma ciężki dzień, reszta z nas pomaga mu bez proszenia. Wspieranie się nawzajem jest jedną z naszych najważniejszych zasad. Dużo się śmiejemy. Humor jest częścią naszego życia, nawet w poważnych momentach uważamy, że śmiech może uleczyć smutek. Nasze żarty są zawsze łagodne i nigdy nie żartujemy w sposób, który może kogoś zranić. Jeśli ktoś popełni błąd, nie karzemy go surowo, edukujemy, wyjaśniamy i pozostajemy cierpliwi.
Nie kłócimy się. Jeśli pojawia się problem, najpierw wysłuchujemy wszystkich, zanim zdecydujemy, co zrobić. Jeśli musimy się bronić, robimy to bez krzywdzenia innych. Ochrona jest ważna, ale na pierwszym miejscu stawiamy życzliwość. Nie ubieramy się w eleganckie stroje, ponieważ uważamy, że dzielą one ludzi. Czasami te wszystkie ładne rzeczy mogą sprawić, że ludzie zapomną, że wszyscy jesteśmy równi. Wolimy pozostać przy prostych, wygodnych ubraniach, które pozwalają nam zwracać uwagę na nastrój drugiej osoby, a nie na krzykliwe rzeczy. Kiedy przychodzą goście tacy jak wy z M E G, jesteśmy naprawdę podekscytowani możliwością odkrywania nowych rzeczy. Zazwyczaj zadajemy wam mnóstwo pytań o wasz świat, a w zamian dzielimy się naszymi opowieściami. Uważamy, że nauka jest jednym z najwspanialszych sposobów na nawiązanie wspaniałych przyjaźni. Wszyscy interesujemy się muzyką, sztuką, ogrodami i tworzeniem fajnych miejsc, w których każdy może czuć się bezpiecznie i szczęśliwie. Zazwyczaj wspólnie imprezujemy i malujemy, czy też improwizujemy ściany jasnymi farbami i sadzimy kwiaty, które kwitną w mglistym powietrzu poziomu. Tak właśnie się zachowujemy. To proste, ale w ten sposób zachowujemy światło w naszych sercach. Kultura. Styl życia Konelo opiera się na życzliwości, nauce i dzieleniu się. Świętujemy upływ czasu piosenkami i kolorami. Co roku organizujemy festiwal Dzień Jasnych Oczu, podczas którego wszyscy malujemy jedno oko na nowy kolor i śpiewamy piosenki o wizjach, które mieliśmy w tym roku. Dzięki temu za każdym razem, gdy słońce i gwiazdy przechodzą przez swój cykl, patrzymy na świat świeżym okiem. Wierzymy, że prawdziwe bogactwo tkwi w wspomnieniach, a nie posiadanych rzeczach. Dlatego tworzymy przestrzenie, w których można dzielić się historiami. Lubimy gromadzić się w otwartych przestrzeniach z wiszącymi lampkami, miękkimi dywanami i dziełami sztuki na ścianach namalowanymi przez osoby w każdym wieku. Każdy może dodać swoje dzieło sztuki do ścian, bez względu na to, jak proste jest. Rytuały przyjaźni są wśród nas powszechną praktyką. Kiedy dwie lub więcej osób darzy się wzajemnym zaufaniem, wspólnie sadzą kwiat obietnicy. Niesamowitą promienną winorośl, która owija się wokół konstrukcji łańcuchowych na poziomie. Kwiaty te z każdym rokiem stają się coraz jaśniejsze, pokazując, że zaufanie z czasem staje się coraz silniejsze. Przekazujemy naszą mądrość w księgach opowieści, którą nazwaliśmy Liście Umysłu. Liście umysłu są wypełnione obrazkami, piosenkami, przepisami, wynalazkami i ważnymi rzeczami do zapamiętania. Wszyscy Konelo piszą swój własny liść umysłu, a gdy dorosną, przekazują go dzieciom, aby nic wartego zapamiętania nigdy nie zginęło. Nie mamy królów ani władców, zamiast tego do każdej wioski lub miasta przemawia krąg głosów, sezonowo zmieniająca się grupa mądrych Konelo. Nie rządzą nami, słuchają, zbierają koncepcje i doradzają decyzje na równi.
Tworzenie. Zbudowaliśmy wiele cudów na poziomie, używając łańcuchów, żywych pnączy, świecących kamieni i wytworzonych metali. Nasze domy są zbudowane w formie miękkich trójkątów i półokręgów, wykonanych z twardych łańcuchów roślinnych i ozdobione kryształowym proszkiem. Kołyszą się delikatnie, gdy porusza się mgła, więc wydaje się, że oddychają w harmonii ze światem. Zbudowaliśmy podniebne mosty, szerokie platformy łańcuchowe, które łączą najwyższe filary. Promieniują one małymi świecącymi kamieniami, znanymi jako mgliste światła, zapewniając bezpieczne przejście nawet wtedy, gdy mgła staje się gęstsza. W sercu naszego największego miasta znajduje się ogród pamięci. Ogromny, otwarty park z kwiatami, które rejestrują ciche głosy, gdy mówisz w ich pobliżu. Jeśli wrócisz później, kwiaty odtworzą to, co powiedziałeś, zachowując szczęśliwe wspomnienie na całą wieczność. Zbudowaliśmy również studnie wesołych pieśni, wysokie budynki, które brzęczą, gdy wpada do nich mgła. Każda studnia emituje inną melodię, wypełniając nasze wioski spokojną muzyką bez użycia żadnych maszyn. Współpraca. Mamy zaszczyt pracować u boku odważnych założycieli M E G. W pierwszym przybyciu M E G na poziom otrzymaliśmy od nich prezenty w postaci lśniących owoców i powitalnych melodii. Wkrótce zaczęliśmy się od siebie uczyć, w harmonii zbudowaliśmy nowe ścieżki bezpieczeństwa przez najgłębsze łańcuchy przepaści i zaprojektowaliśmy solidne schronienia dla podróżników. Wymieniliśmy naszą technologię mglistego światła z M E G, a oni nauczyli nas, jak lepiej i szybciej naprawiać budynki, a także jak dłużej przechowywać zapasy. Niektóre z naszych najlepszych podniebnych mostów zostały zbudowane we współpracy z pracownikami M E G. Nawet dzisiaj niektórzy z naszych młodszych Konelo dołączają do zespołów M E G, aby pomóc w zwiadach na sąsiednich poziomach, oferować wiedzę specjalistyczną w zakresie leczenia i umiejętności kartograficzne. Dzięki naszej przyjaźni staliśmy się silniejsi. Mamy nadzieję, że wzmocniło to również Ciebie. Odkrycie. My, Konelo, obudziliśmy się dawno temu tutaj, w łańcuchach i mgle na poziomie sto ósmym. Nie pamiętamy niczego sprzed tego miejsca. Wierzymy, że świat stworzył nas z samych łańcuchów, dając nam nasze mocne, ale lekkie kości wraz z naszymi ostrymi, błyskotliwymi umysłami. Na początku szliśmy samotnie we mgle, ucząc się, jak wplatać łańcuchy w domy i jak sadzić życie w cienkiej mgle. Zajęło nam wiele lat, aby się odnaleźć. Po tym, jak to zrobiliśmy, zbudowaliśmy pierwsze wioski wysoko nad pustką, a nasze pieśni zaczęły rezonować w całym planie. Po raz pierwszy spotkaliśmy odkrywców M E G, gdy mgła się rozwiała pewnego ranka, a ich światła przecięły nasze mosty. Początkowo byli ostrożni, ale złożyliśmy ofiary w postaci jedzenia i bezpiecznego schronienia. To był początek ciepłej i trwałej przyjaźni. Prowadziliśmy zapisy wszystkiego, czego nauczyliśmy się później, zarówno dla własnego dobra, jak i po to, aby podzielić się tym z M E G i inni podróżni, którzy mogą potrzebować pomocy.
Kolonie, bazy i placówki. Bazy, placówki, kolonie na poziomie sto ósmym są zakładane i utrzymywane głównie przez Conello. Budowle, w tym budynki mieszkalne i pomocnicze, liczą około sto dwudziestu dziewięciu. Ze względu na liczbę i podobieństwo tych budowli nie zostały wymienione. Baza magazynowa M E G. Głównym celem jest przechowywanie przedmiotów i rzeczy, a następnie wysłanie ich z powrotem do Conello. Mieszka tam pięć osób, zawiera jedną ciężarówkę i pięć wozów. Obecnie w bazie przechowywanych jest trzydzieści dziewięć przedmiotów. Placówka komunikacyjna M E G. Głównym celem jest utrzymywanie stabilnego kontaktu radiowego z osadami Conello i przejeżdżającymi odkrywcami. Obsada składa się z trzech osób, wyposażona w dwie wieże satelitarne i awaryjne wsparcie radiowe. Utrzymuje stałą komunikację z pobliskimi bazami. M E G Laboratorium Badawcze Alfa. Głównym celem jest badanie cech biologicznych Conello i wpływu środowiska na poziom. Obsługuje siedmiu naukowców i dwóch asystentów. Zawiera jeden namiot medyczny, trzy wózki laboratoryjne i podstawowe narzędzia analityczne. Obecnie laboratorium przechowuje piętnaście udokumentowanych próbek biologicznych. M E G Trade Outpost. Głównym celem jest organizacja handlu między Conello a zewnętrznymi wędrowcami. Ma czterech kupców i jednego kierownika logistyki. Zawiera dwanaście skrzyń magazynowych i jeden wózek transportowy. Handel żywnością, narzędziami i drobnymi technologiami. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Fizyczny kontakt z ogromnymi betonowymi filarami, otoczonym wieloma łańcuchami na poziomie sto szóstym prowadzi tutaj. Podążanie za niebieskimi chmurami jako ścieżką z podwodnymi dźwiękami na poziomie sto siódmym prowadzi do tego poziomu. Rozwiązanie zagadki łańcuchowej na poziomie sto drugim powoduje przejście z tego poziomu na poziom sto ósmy. Przejście przez ciasny kłąb roślin przecinający łańcuch na poziomie siedemdziesiątym piątym z dowolnym metalowym przedmiotem w posiadaniu może spowodować natychmiastowe przeniesienie na ten poziom. Pozostanie w pobliżu zbiornika wodnego emitującego delikatne szumy statyczne na poziomie czterdziestym pierwszym może spowodować obudzenie się na poziomie sto ósmym. Udowodniono, że pozostanie pod niespodziewanym zlokalizowanym deszczem składającym się z niebieskich, przeźroczystych kropel na poziomie pięćdziesiątym piątym powoduje natychmiastowe przejście na poziom sto ósmy po około trzydziestu sekundach. Wyjścia. Zapytaj dziecko Conello, gdzie jest wyjście. Dziecko posłusznie wskaże ci unoszące się drzwi i otworzy je, aby wyciągnąć cię na poziom sto dziewiąty. Zapytaj nastolatka Conello, gdzie jest wyjście. Nastolatek odpowie jakimś niezrozumiałym przedmiotem, zanim ten przedmiot wciągnie cię i przyniesie cię na poziom dwieście piąty. Czasami grupa łańcuchów na poziomie zacznie bardzo powoli drgać i świecić na biało. Natknięcie te łańcuchy spowoduje natychmiastową zmianę na poziom sto dziesiąty. Jeśli dorosły Conello wręczy przedmiot przyjmujący kompas i osoba ta go przyjmie, kompas poprowadzi ją do ukrytych metalowych drzwi na poziom sto pięćdziesiąty czwarty. I cóż, to było na tyle z kolejnego odcinka z Backrooms. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie po sobie znak komentarzu, łapkę w górę lub subskrypcję. Zachęcam Was też do wsparcia kanału, oczywiście jest to nieobowiązkowe, ale dzięki temu macie szybszy dostęp do filmów z Backrooms. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie.